Hej ludzie, Paziu tutaj. Chciałem coś nagrać o pokazie rozszerzonym Microsoftu, ale tak naprawdę trudno tam było coś wychwycić specjalnego, bo Cyberpunk jest coraz bliżej tej wersji, o której nam obiecywali. Podoba mi się to, że będą dużo zmieniać. To, że sam dodatek nie zmieni, nie będzie tylko sam w sobie dobrą grą, ale też ulepszenia z dodatku będą wpływać na podstawkę. To bardzo mi się podobało. W ogóle klimat jest taki fajniejszy, jest taki bardziej taki, jaki się spodziewałem po pełnej grze. Nie mogę się doczekać tego dodatku, na pewno coś o nim nagram. I jeszcze jestem troszeczkę uspokojony po tej rozmowie dewelopera o Avowed. Dlaczego? Bo oni powiedzieli, że będą starali się zrobić coś podobnego do Otherworldsa. A to była dobra gra, tylko że malutka i krótka. Ale ogólnie mi się podobała i mam nadzieję, że tutaj też deweloperzy wykorzystają to, że mają szansę pobudzić świat Pillarsów i liczę na to. A reszta to były takie albo mniejsze tytuły, albo tytuły, o których wiedzieliśmy. Więc żeby ten filmik nie trwał minutę 20, to jeszcze Wam powiem o Starfildzie, bo <laughs> nic o nim nie powiedziałem, bo był ten duży pokaz. Ogólnie dla mnie ten pokaz troszeczkę mnie uspokoił i troszeczkę mnie wkurzył. I nie wkurzył dlatego, że tam jest 30 klatek, tylko dlatego, że Todd Howard działa mi na nerwy. Tak samo jak Peter Molyneux, czyli gość od na przykład Fable'ów czy Black and White'a. Black and White jest moją jedną z ulubionych gier w ogóle. Ale wracając. Nie lubię tych gości dlatego, że oni potrafili gadać banialuki i to takie na pełnej, żeby to ładnie ująć, prędkości opowiadali te banialuki. Takie olbrzymie. I Todd Howard, przepraszam, sprawia, że każda kolejna gra od Morrowinda w górę, oprócz Morrowinda, staje się głupsza. Staje się bardziej wyławią, bardziej taka jałowa, bardziej taka pozbawiona werwy. Dlatego ja już przy Skyrimie się zmuszałem, żeby przejść tą grę. Ale przy Oblivionie już miałem problem z levelingiem świata i z tym, że przeciwnicy wokół mnie levelują i ilością bram do Oblivionu i w ogóle fabułą, bo Bethesda nigdy fabułą nie stała. I im dalej w las, tym jest gorzej. Dla mnie kulminacją głupoty Bethesdy i robienia głupich gier To był Fallout 4, który jest idiotyczną grą, który nawet nie ma fajnie napisanych niektórych dialogów jak w Falloutie 3. Dla mnie w Falloutie 4 jedyne, co mi się podobało, to rusznikarstwo, że można było fajnie modować bronię, VATS został skopany, rozwijanie postaci zostało skopane i w ogóle odgrywanie kogokolwiek w grach Bethesdy spala się na panewce, bo ty masz zrobić to, to i to, ty nie możesz tego olać. Co szczególnie widać, jak się zagra w Fallouta w New Vegas. I Fallout New Vegas, gra na silniku trójki, jest moim ulubionym Falloutem. Jest dla mnie Falloutem lepszym od jedynki i dwójki. Dlaczego? Bo w Falloutie New Vegas można było samemu stworzyć swoje przeznaczenie, a nie tak jak nawet w jedynce i w dwójce trzeba było się tym bohaterem, trzeba było uratować. No i nie zapomnę zakończenia Fallouta 3. Najgłupsze, oryginalne zakończenie Fallouta 3 jest jednym z najgłupszych zakończeń w historii gier. I dlatego nie lubię Todda Howarda, za to, że on wyolbrzymia, za to, że pozwala na spłycanie gier, swoich gier i ogólnie działa mi na nerwy, kiedy facet się uśmiecha i mówi, a teraz zobaczycie, to jest prawdziwy RPG, gdzie możecie... Nie, nie, nie możemy być. Ale wróćmy do Starfielda. Z Starfieldem mam nadzieję, że Bethesda przysiądzie i jako że to jest nowa seria, to się postarają zrobić RPG, który się nie będzie tłumaczył tym, że chciał być Minecraftem, że chciał być strzelaninką, chciał być grą dla każdego, nie. Że będzie się starał być przede wszystkim RPG-iem akcji. Że nie będzie jakichś wziętych statystyk, nie wiem, tak jak z Fallouta dwójki wsadzono na chama do trójki. Że nie będzie jakichś bzdurnych dialogów, że nie będzie jakichś bzdurnych, nie będzie jakiejś bzdurnej fabuły. Na to liczę, bo naprawdę chcę, żeby się ta gra udała. Chcę, żeby oni spróbowali czegoś nowego. I na tym długim, bo 40-minutowym gameplayu było widać, że próbują. Widać było, że strzelanie jest ok, że miasto, to co zrobili, nie wiem, czy to będą 2, 3, 4 czy 5 miast, ale widać, że to miasto jest fajnie zrobione. Czy będzie zaludnione, czy będzie pełne questów, trudno powiedzieć, ale ja na to liczę, bo naprawdę lubię iść w nieznane i stworzyć moją postać. Dlatego uwielbiam gry No, Obsidianu na przykład, jak New Vegas czy Alpha Protocol. <laughs> Uwielbiam te gry. No, już o Divinity dwójce to wiecie, że uwielbiam. I tego chciałbym, bo z czasem, bo rozwój w grach nie oznacza ogłupienia, tylko oznacza danie możliwości. Danie możliwości na poziomie gier liniowych z poprzednich lat. Tylko że teraz możemy wybrać, co się stanie. I bardzo chciałem, żeby taki był Starfield. I tego sobie i wam życzę. A jeżeli chodzi o aferę z 30 klatkami, powiedzmy sobie szczerze, Creation Engine 2 nie jest aż tak przerobiony, żeby uciągnął taką grę jak Starfield w 60 klatkach. W 2K lub Full, czy tam 4K. Myślę, że Full HD pewnie udałoby się uciągnąć, ale byłoby to śmieszne, że dla Microsoftu byłoby taki policzek, że najpotężniejsza konsola na rynku nie potrafi uciągnąć swojego własnego tytułu ekskluzywnego na poziomie wyższym niż w poprzedniej generacji, czyli Full HD. I może też być to problem z S-ką, czy w ogóle z czasem, czy tym, że ekipa Microsoftu nie zna dobrze Creation Engine. Bo to też tak może być. Ale czy będę płakał? Nie. Po prostu boję się, że im dalej w las, tym im dalej będziemy szli w tą generację, gdzie już będą te gry na tą generację, to będziemy widzieć coraz więcej takich przypadków. Że gry, które będą chciały zrobić coś innego, coś więcej lub będą bardziej ryzykowne pod względem wykorzystania silnika. Tam będziemy widzieć 30 klatek. Ja nie mam z tym problemu. Wolę stabilne 30 klatek niż pijane 60, czyli skaczące od 20 do 60. Tak zwane uwolnione klatki, ale ja je nazywam pijane. Śmieszniej. A co wam się podobało w tym pokazie dodatkowym Microsoftu? I co myślicie o Starfieldzie? Bo ja się boję, ale jako fan RPG-ów chciałbym, żeby się udał. Bo na przykład taki pad mi się podoba i chciałbym sobie z tym padem zagrać. I lubię Space Simy, a tam będzie trochę tych Space Simów. Piszcie w komentarzach. Trzymajcie się. Cześć.